Hej, hej, dzień dobry. Wpadam tutaj dzisiaj wyjątkowo, mm, normalnie o jedenastej w czwartki, ale wyjątkowo tylko na chwilę, bo chciałam Wam powiedzieć pewną rzecz. Także za chwileczkę, za chwileczkę do tego przejdziemy. To będzie coś związanego z kartami pracy. Chciałam Wam powiedzieć o czymś, nad czym pracowałam ostatnio i to będzie już niedługo dostępne. O, cześć! Cześć Wam, cześć! Co wy tu robicie w ogóle? <laughs> Nie spodziewałam się, że ktokolwiek tu wpadnie, ale fajnie. Dobra, no więc yy, słuchajcie, chciałam troszeczkę dzisiaj opowiedzieć o kartach pracy, yy, bo wiecie co, zaskakująco yy, często zdarza mi się, że nowe osoby pojawiają się i pytają, yy, co to jest podcast, gdzie można słuchać tego podcastu. Ostatnio też dostałam takiego właśnie maila, ja nie wiem, co to są te podcasty, ale trafiłam na stronę i jakieś tam, wiecie, tego typu sprawy. No więc widzicie, ja zakładam, że wszyscy już ogarniamy ten temat, a tu się okazuje, że wcale to nie jest prawda. A więc chciałabym dzisiaj tak pokrótce opowiedzieć Wam o kartach pracy. Możecie je sobie pobierać, do każdego odcinka możecie sobie kartę pracy pobrać. Uczycie się z Teacher Ola Podcast angielskiego za darmo, tak? Czyli słuchacie sobie odcinka, pobieracie kartę pracy, wypełniacie kartę pracy, uczycie się w ten sposób angielskiego. Pokonujecie przede wszystkim blokadę językową, bo mówicie do siebie na głos. A potem to jest, wiecie, wszystko tak przemyślane, żebyście te same zdania ćwiczyli później w karcie pracy. A więc to nie są zdania wzięte totalnie z kosmosu. I muszę Wam powiedzieć, że jest duży trend na to tłumaczenie. Teraz jest bardzo dużo publikacji. Możecie sobie masę takich pozycji kupić w księgarniach, które polegają na tym właśnie, że kupujecie książkę i ona jest przepełniona tylko i wyłącznie zdaniami właśnie do tłumaczenia. I widziałam kilka tych rzeczy i wielu moich uczniów też, wiecie, dzieliło się swoimi opiniami na temat tych właśnie rzeczy. I to są bardzo, to, no, metoda tłumaczeniowa jest doskonała, no, to jest bardzo dobra metoda, dlatego jej używamy. Bo wiecie, to jest też takie bardzo popularne stwierdzenie, że nie chcemy myśleć po polsku, chcemy od razu myśleć po angielsku. Fajnie, ale zrozumcie, że nie da się tego zrobić. Nie da się przełączyć jakiegoś guziczka, że zaczniesz nagle myśleć po angielsku. E, niestety. No i są badania, które pokazują, że nawet osoby, które są, wiecie, dwujęzyczne, to jednak nie myślą, no to w jakim języku one myślą według Was? E, jeżeli ktoś jest dwujęzyczny, mama mówiła zawsze tak, a tata tak, i dwa języki mam biegle, no to w takim razie w jakim języku myślę?
Wyobraźcie sobie, że zawsze jeden język lekko przeważa. Zawsze więcej do takiej dwujęzycznej osoby mówi na przykład matka czy ojciec i ten jeden język zawsze odrobinę przeważa i te, tak naprawdę w tym właśnie języku zawsze będziecie myśleć. Nawet jeżeli byście przeprowadzili się za granicę i mieszkali tam pół życia i mówicie lepiej nawet w tym nowym języku, bo już polski Wam się gdzieś tam zapomniał, to i tak myślisz po polsku. Tak to działa. I słuchajcie, tego się nie da wyłączyć i żaden kurs Wam językowy tego nie wyłączy, ani żaden nauczyciel, ani żadna książka z tłumaczeniami. Jedyne, co możecie zrobić, to na tyle ten proces tłumaczenia przyspieszyć, na tyle go zautomatyzować i dojść do takiej wprawy w tym, że po prostu nie zauważasz tego momentu, w którym to się dzieje. Nie? No bo gdybyście tak się nad tym skupili, naprawdę yy, bardzo ciężko jest złapać ten moment tego myślenia, w jakim języku ja myślę. Czy w ogóle myślę w języku? Może to jest trochę bardziej yy, złożony proces i to nie, to nie jest tak, że myślimy do końca zawsze słowami. E, słuchajcie, no więc tutaj e, zawsze lubię sobie powalczyć z tym mitem, że chcę myśleć po angielsku. Spokojnie, tłumacz, po prostu tłumacz, tłumacz dużo, dużo, dużo. Im wolniej Ci się tłumaczy, im więcej czasu Ci to zajmuje, im dłużej y, musisz myśleć nad tym, jak to powiedzieć po angielsku, tym więcej musisz właśnie to robić, tym więcej musisz tłumaczyć. Pewne rzeczy zaczną Ci wchodzić potem już y, po prostu automatycznie. Ale trzeba ten proces automatyzować. No więc słuchajcie, mamy na rynku dużo takich publikacji. I ja nie mówię, że one są złe. E, używajcie ich, kupujcie sobie te książki, jeśli macie ochotę i tłumaczcie sobie zdania mm, e, hm, owady e, z tymi rzeczami. Natomiast zawsze róbcie to czujnie i myślcie robiąc to, czyli po prostu zastanówcie się tak na zdrowy rozum, które z tych zdań są faktycznie ważne, są faktycznie przydatne, są jakieś życiowe, że na przykład dają Wam jakieś narzędzie, to zdanie daje Wam jakąś strukturę gramatyczną, czy jakiś zwrot, czy jakiś idiom, czy jakiś phrasal, coś, co możecie przerobić na wiele innych sytuacji i że to będzie produktywne, że to da duży efekt, wiecie, że to będzie duży zwrot z inwestycji Waszego czasu, że nauczę się takiego zdania na pamięć, no bo widziałam na przykład po prostu często mm, zdania, które nie są w ogóle ciekawe i nie są po prostu przydatne. Jakieś medyczne, czy prawnicze, czy rzeczy bardzo formalne. Zastanówcie się, jaki, jaki jest Wasz cel. Na pewno są książki, które są nakierowane na odpowiedni, na przykład, nie wiem, chcecie język medyczny właśnie, nie wiem, dla pielęgniarki, czy chcecie język prawniczy, czy w jakiejś konkretnej branży, to kupicie sobie tłumaczenia do tego. Ale niestety jest dużo takich ogólnych. No i wiecie, język.
To jest bez, bezgraniczna, bezkresna sprawa. Jak, jak, jak wybrać zdania? Na jakiej podstawie? Na jakiej podstawie wybierać zdania? Poziomami? No okej, poziomami. Ale to znaczy, że na poziomie C jeden zdania będą po prostu bardzo, bardzo formalne, nie wiem, używane tylko w jakichś żargonach, w konkretnych zawodach. Po co to? No więc słuchajcie. O, czy na przykład widziałam taką książkę, w która zbierała idiomy. To były zdania, tłumaczenia zdań idiomy, tylko idiomy. I to było podzielone na różne idiomy związane na przykład z częściami ciała. Tylko face, tylko leg, tylko hair, tylko coś tam. I listy, listy idiomów. Nie jest to możliwe do zapamiętania, jest to nieproduktywne i słuchajcie, róbcie to wszystko z głową. Przeglądnijcie, co kupujecie, czy te zdania w tłumaczeniach, czy one, o, czy one się skupiają na jakimś, na jakimś czymś, <laughs> czy to jest wszystko, nie wiem, no, losowe zdania wzięte z kosmosu. Nad tym się po prostu musicie pochylić, czy, czy warto, no już nawet nie chodzi o pieniądze, bo to nie są drogie rzeczy, ale potem wasz czas, tak? Bo będziecie na to poświęcać czas. I potem jest ta frustracja, że ja przecież to robię, poświęcam czas, tłumaczę te zdania. I co z tego, jeżeli ja potem i tak nie umiem mówić po angielsku? No bo jeżeli te zdania nie były sensowne i nie były logiczne i nie były przydatne życiowo, to, to zmarnowaliśmy czas. I tyle. No i dobra, i teraz zmierzam do oczywiście kart moich pracy, dlatego że wreszcie powstał Worksheet Set trzy, czyli trzecia część zestawu, trzeci zestaw kart pracy. I to będą karty pracy od sześćdziesiąt jeden do dziewięćdziesiąt. No to już dochodzimy do połowy, powiedzmy mniej więcej, moich odcinków podcastu. Powolutku to idzie, bo jest to zaskakująco dużo pracy przy tym. Różnica między zwykłą kartą pracy, którą możecie pobrać sobie za darmo z mojej strony, przy każdym odcinku jest dostęp do tej karty pracy, czyli żeby po prostu słuchanie tego odcinka miało naprawdę duży sens i było faktycznie Waszą lekcją angielskiego, to trzeba tą kartę pobrać i sobie sprawdzić się w tych tłumaczeniach. Natomiast ym, wreszcie powstała trzecia część. E, różnica jest taka, że w kartach pracy macie od razu klucz, więc bardzo wygodnie możecie jednym kliknięciem przejść sobie do klucza i tam sprawdzić odpowiedzi. Po drugie, macie klikalny spis treści, więc łatwo sobie tam manewrujecie całym, całym zestawem karty pracy. Wszystkie trzydzieści kart macie w jednym miejscu, więc nie musicie za każdym razem klikać, pobierać, otwierać, download, upload i tak dalej. Więc macie wszystko w jednym miejscu, klikalny spis treści, więc łatwo możecie się poruszać po kartach pracy, przejść sobie do pierwszej, piątej, piętnastej, trzydziestej, której sobie życzycie. No akurat w zestawie trzecim mówimy o kartach od sześćdziesiąt jeden do dziewięćdziesiąt, więc w tym obszarze się poruszacie. Co więcej, Macie tam dużo miejsca, więc możecie sobie wpisywać swoje zdania albo, wiecie, odręcznie po wydrukowaniu, albo możecie to robić w samym dokumencie, ponieważ on jest edytowalny i bardzo wygodnie się tam pisze. Zwłaszcza jeżeli na telefonie to robicie i pobierzecie sobie jeszcze do tego Adobe Reader, czyli po prostu um, tą aplikację, która jest zupełnie darmowa i możecie sobie tam te wszystkie karty pracy, wiecie, wykonywać, wszystkie tłumaczenia. Jeżeli to zrobicie, to macie bardzo wygodnie po prostu, bo z tą aplikacją wiecie, o co chodzi. Bardzo wygodnie to działa. E, dobra, nie trzeba tego więc drukować, bez sensu zupełnie. Macie tam kody Q R, więc bardzo łatwo też wejść sobie na dany odcinek i wysłuchać na przykład tylko tych zdań, tych zdań, które musicie powtarzać. Więc jest to po prostu wygodne. Jest to wszystko w jednym miejscu, klikalne, edytowalne yy, i macie tam linki, a dodatkowo macie tam Speaking English Planner, czyli takie narzędzie, które pozwoli Wam um, monitorować tą swoją systematyczność, bo to jest klucz, no nie? Żeby to robić codziennie. To jest wszystko, co musicie tutaj zainwestować. Codziennie chwilkę czasu, dziesięć minut na pewno wystarczy. No, będzie to wolno, ale będzie jednak jakiś tam progres widoczny. Albo mniej, nawet jeśli nie masz dziesięciu minut, to też sobie poradzisz. A więc Speaking English, English Planner jest to po prostu, wiecie co, mm, habit tracker, który pozwoli Wam śledzić na bieżąco, czy codziennie sobie to e, wykonujecie. Więc takie małe narzędzie, które może Wam pomóc też dbać o taką e, systematyczność. Sama mam tych habit trackerów mm, sporo, a teraz mam taki inny system troszkę, ale ten habit tracker też jest dobry, dlatego że tam nie ma miejsca na wymówki. Tam sobie od razu zaznaczasz, kiedy będziesz robić ten worksheet, o której godzinie, w którym miejscu, czy to będzie rano, czy to będzie wieczorem i nie zastanawiasz się, tylko działasz, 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 działasz. Słuchasz odcinka podcastu. Następnie w części praktycznej, pod koniec każdego odcinka jest część praktyczna, powtarzasz zdania na głos. Mówisz, słyszysz się, przygotowujesz się, przystosowujesz się, um, przyzwyczajasz się do tego, jak brzmisz w języku obcym, no bo to jest zawsze jakiś tam na początku um, taki szok. E, następnie otwierasz sobie odpowiednią kartę pracy, tłumaczysz zdania na angielski i to są, oczywiście, surprise, surprise, to są te same zdania, które powtarzałaś, powtarzałeś na głos, a więc coś już dzwoni w którymś kościele, już mniej więcej wiesz, jaka to będzie struktura e, zdania i zobaczysz zresztą, jak łatwo Ci przyjdzie te zdania mm, zapisywać, kiedy je powtórzyłeś wcześniej, powtórzyłaś na głos. No a Speaking English Planner pozwala Wam, wiecie, no po prostu monitorować ten swój progres e, i swój postęp i to właśnie tą systematyczność. E, no i słuchajcie, ze względu na to, że karta pracy pojawi się dzisiaj w sklepie, ten zestaw trzeci, e, myślę, że zrobimy też taką ofertę, że można będzie kupić wszystkie trzy zestawy kart pracy w nieco niższej cenie. Jeśli będziecie mieć ochotę kupić sobie wszystkie trzy zestawy, czyli mieć przed sobą dziewięćdziesiąt kart pracy i praca, jesteście po prostu zdecydowani na to, żeby działać systematycznie, no to będzie dla Was specjalna jakaś tam y, zniżka. Y, I zapraszam po prostu Was serdecznie. I czy macie jakiekolwiek pytania może dotyczące tych kart pracy, tłumaczenia zdań, czy uczenia się angielskiego, myślenia po angielsku, czy coś Was z tego, co powiedziałam, zainteresowało? Zastanówcie się i zadawajcie pytania. A ja jeszcze Wam powiem przy okazji o kursie Powiedz Coś. E, powiedz coś kropka p l. Na tej stronie zapiszcie się na darmowe i fantastyczne wyzwanie, w którym mówicie po angielsku, nagrywacie się i wysyłacie to do mnie. Bardzo konkretne rzeczy Wam każę nagrywać. Dostajecie wiadomość, wideo wiadomość i tam dowiadujecie się, co nagrać. Co nagrać konkretnie. Ja czekam na Wasze nagrania. Dostaję je i są e, wspaniałe wszystkie. Jestem mega, mega, mega zadowolona w ogóle z tego wyzwania e, i z Waszych nagrań. E, jeżeli coś tam jest, wiecie, do poprawki, to daję znać, e, co można zmienić, e, ale przede wszystkim zaskakujecie mnie pozytywnie tam, e, bo się okazuje, że naprawdę, nie wiem, blokada językowa jest tylko i wyłącznie, wiecie, tak naprawdę tu. To nie jest tak naprawdę żadna jakaś fizyczna blokada, rzecz, którą trzeba się pozbyć, tylko wszystko w naszej głowie. Więc nagrywajcie się i przysyłajcie do mnie swoje nagrania, a ja Wam podpowiem, co robić dalej, żeby mówić jeszcze płynniej, jeszcze swobodniej, jeszcze, wiecie, e, z większą pewnością siebie. E, Jeśli chodzi natomiast o kurs, to właśnie sobie zdałam sprawę i chciałam Wam o tym powiedzieć, że ym, od kiedy sprzedaję kurs powiedz coś kropka p l, nie otrzymam ani jednego zwrotu, bo jest taka opcja, możecie w czternaście dni kurs oddać, jeśli się okaże, że o, to nie jest dla Was. Jednak jest tam, nie wiem, nie to, czego się spodziewaliście. Macie prawo sobie tam zajrzeć do tego kursu, przejrzeć lekcje, przejrzeć moduły i zdecydować, że na przykład to nie jest dla Was. No, nie zdarzyło się, słuchajcie, jeszcze, żeby ktoś kurs zwrócił, z czego się bardzo cieszę. To znaczy, że trafiam do osób, które faktycznie są zainteresowane tym, co tam jest. A mówię o po prostu kursie mówienia na podstawie jednego serialu z Netflixa. Jeśli kogoś to zaciekawiło, no to zapraszam na powiedz coś kropka p l, ale przede wszystkim na wyzwanie. Bardzo Was zapraszam do wyzwania. Chcę usłyszeć, jak mówicie po angielsku. Słuchajcie, no to wszystko z mojej strony. Zapraszam jeszcze raz do e, zakupu kart pracy. Worksheet Set trzy jest już dostępny. Mam nadzieję, że już jest dostępny. Jeśli nie jest już dostępny, to będzie za chwilę i dam znać na story. E, zapraszam, wejdźcie sobie na teacher ola kropka p l i tam, teacher ola kropka com, sorry, teacher ola kropka com i tam znajdziecie sklep z moimi kartami pracy. Zapraszam, tłumaczcie zdania, działajcie, mówcie do siebie po angielsku i przełamujcie blokadę językową. Do zobaczenia, pa pa!